Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, koleżanki i kolegów akwarystów, kreweciarzy. Dzisiaj, słuchajcie, zajmiemy się moją beczką szczęścia, beczką z wodą RO. W końcu jest to bardziej zautomatyzowane i przysprawia mi mniej problemów niż miało to miejsce wcześniej, gdzie musiałem mieszać tą wodę ręcznie gdzieś w wiadrach i nosić na górę. Teraz to jest, słuchajcie, o wiele, o wiele lepiej. Pierwsze co, odpalę sobie dwójkę, odpalam sobie falownik. Falownik jest tam na dole, w tym miejscu, zobaczcie, jest falownik, który zaraz tą wodą zacznie mi troszkę, troszkę kręcić. To mi ułatwia w momencie, kiedy dodaję sobie sól moją ulubioną, czyli GH plus LC od firmy Qualdrop. Ona jest w płynie. Zostawiam i ten falownik mi troszeczkę kręci tutaj tą wodą. Zresztą już możecie ten ruch zaobserwować, jak to wygląda, że woda zaczyna się tutaj obracać w tej beczce. Falownik mógłby być troszeczkę mocniejszy, no ale jest jaki jest. Numer 3 to jest grzałka. Nie wiem, czy to widać, kontrolka na grzałce teraz się zapaliła, teraz zgasła, teraz się zapaliła. Grzałka 300 watowa, która będzie grzała mi troszeczkę tą wodę. Ja ją tak zostawiam na jakiś czas, żeby to się pokręciło. Zaraz dodam soli, to będzie się tak mieszać jeszcze przez jakiś czas, podgrzewać się i no żeby to miało jakoś tam, żeby to wszystko było dobrze wymieszane i żeby ta temperatura też troszeczkę się podniosła. Pompa obiegowa jest tam na dole, która mi pcha później wodę do moich krewetkari. Dwa zabezpieczenia wody, manualny pływak, który mi odcina wodę w sposób mechaniczny, a drugi tutaj jest czujnik spięty z elektrozaworem, który całkowicie mi odcina wodę na wlocie do filtra, jeżeli beczka już jest pełna. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o sprzęt tutaj od jakby sprzęt, który znajduje się tutaj w tej beczce. Wszystko mam sterowane z pilota. Jedynka to jest jeszcze załączenie pompy, która pcha wodę już mi później do krewetkarii. Teraz jej nie będę uruchamiał, bo nie ma takiej potrzeby. Oczywiście beczka jest przykrywana później, żeby tutaj mi jakieś tam paprochy nie wleciały. Ale teraz jeżeli będziemy dodawać różne produkty do tej beczki, no to muszę ją otworzyć po prostu. Pierwsze zawsze co sprawdzam, to sprawdzam sobie wodę RO, jaki ona ma poziom. Ja tutaj mam wodę po żywicy, żywica powinna już być jakiś czas temu wymieniona, jeszcze jej nie wymieniłem, ale obecnie zobaczcie, że to jest 5 mikrosiemensów. 5 mikrosiemensów ma ta woda w tej beczce.
Jak wymienię żywicę, to przez długi czas będzie 0. No ale mówię, już wymaga żywica wymiany, bo już troszeczkę przepuszcza. Czyli mamy 5 mikrosiemensów. Pierwsze co, dolewam tyle soli GH plus LC, aby po prostu mieć tutaj mniej więcej 240-250 mikrosiemensów, więc lejemy. Z racji tego, że tej soli już mi idzie dużo, więc no zapotrzebowanie na tą sól jest spore u mnie. Na razie, słuchajcie, no, dolewam na oko troszeczkę i czekam, aż to się wymiesza. Jeżeli bym chciał przyspieszyć mieszanie tej soli, to mam, słuchajcie, rurkę i mieszam jak czarownica w kotle, nie? Jak czarownica w kotle mieszam troszkę w tej beczce, jeżeli szybciej mi zależy, żeby zrobić tutaj parametry. Więc sobie mieszam i co chwilę sobie sprawdzam miernikiem, ile mamy, nie? Mógłbym to wyliczyć, objętość beczki i na oko dodawać, widzicie, 65, czyli jeszcze dużo, dużo za mało, więc GH plus LC i dolewamy dalej. Dobra, słuchajcie, i po kilku <clears throat> dolewkach soli, mniej więcej tyle, ile jest teraz w wodzie RO, to tyle zostawiam. No, 242 mikrosiemensy, więc jest spoko, nie? Zacząłem stosować Trace One Shrimp, tak zaleca też producent soli, żeby łączyć też z tymi mikroelementami i pierwiastkami śladowymi w płynie. Tutaj akurat jest mniej więcej 1 ml na 10 litrów wody, więc do strzykaweczki nabieramy szósteczkę, wstukuję, wlewamy i niech to też się miesza. Cały czas chodzi grzałka i cały czas chodzi falownik, który mi kręci i miesza. Jako że do podmian zużywam całą beczkę praktycznie do zera, dodaję sobie też od razu bakterii Bionitro albo Multipowder, w zależności jakie mam. Tu już mam końcóweczkę. Dobra, więc sobie sypnijmy Bionitro. Nie wiem, czy mi łyżeczka nie wypadnie. O, wypadnie mi łyżeczka, poczekajcie. Dobra. Troszeczkę, słuchajcie, Bionitro, to się też zaraz wszystko wymiesza. I tak robię zawsze, nie? Że dodaję do beczki od razu wszystko, co ma być dodane. To mi się w spokoju wszystko wymiesza, będzie elegancko. Kolejną rzeczą, którą dodaję Jest Rich One. Odrobinę Rich One nikomu nie zaszkodzi. O, wpadła większa grudka, druga, więc tyle w zupełności wystarczy. I na koniec kociołka Chopina leci Pure Color Shrimp. Tu jest 1 ml na 20 litrów wody. 1 ml to jest jakby jedno naciśnięcie. Ja sobie to wymieszam, dodamy ze 4 naciśnięcia. No i teraz to się wszystko ładnie dalej wymiesza, woda się podgrzewa. Za chwil kilka wam pokażę, czy się parametry zmieniły. Pamiętacie, było 200, tam chyba 42 mikrosiemensy, więc niech to się miesza i zaraz wracamy. Dobra, tak przygotowana woda, troszeczkę widzicie, zmieniła swój kolor. Dna nie widać, nie? Dna nie widać, a to jest zasługa Rich One'a i Pure Color. Woda się zrobiła troszeczkę taka herbaciana i już praktycznie nie widać tego, co jest na dnie. Dobra, odpalimy sobie. Sprawdźmy. No, <laughs> zobaczcie. 239, także praktycznie no nic się nie zmieniło. Sama sól plus te dodatki w ogóle to nie wpłynęło. Zobaczcie, 239 mikrosiemensów, czyli idealnie, perfekto bym powiedział. I teraz taką wodę możemy wlewać już bezpośrednio do zbiorników. Jeżeli chodzi o cały proces podmiany wody, pokażę Wam wszystko na osobnym filmiku, żeby nie był za długi. Ale teraz już prosta sprawa. Mam przygotowany wąż, z taką fajką sobie zrobiłem. Tu mamy siateczkę. Tak to mniej więcej wygląda. Wkładam do akwarium. Krewetki mi nie wciągnie w żaden sposób. Mam zawór, który odkręcam i woda w chwila, moment i po prostu leci bezpośrednio do kanalizacji. Nie? I tak spuszczam po troszkę z każdego zbiornika. Następnie uruchamiam pompę, która jest w beczce i wlewam tyle, ile spuściłem do każdego baniaka. I tak to wygląda. Trzymajcie się. Cześć, cześć. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie koniecznie łapę w górę. Kto nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam do subskrypcji i bajo. Cześć.